Siemano widzowie, dzisiaj sprawdzimy, czy administracja zauważy moje cheaty. Ale oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i w sumie no sprawdzamy, czy administracja wykryje u nas cheaty. Odebraliśmy sobie zwykły klucz. Mm. Od, o, łopata padła. Pierw może sprawdzimy. A nie to. Pierw może sprawdzimy. Hmm, co możemy sprawdzić? X-raya. Pierw sobie pokopiemy na X-rayu. Mm. X-ray. O Jezus. Pum, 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 pum. Żebyśmy się podejrzanie widzowie nie kopali, to mm, pod nami chyba są diamenty. To próbuję się w nie wkopać. Ale żeby... Albo nie, żeby nie dostać od razu bana, pójdziemy na event święta, gdzie y, się pobijemy na kill aurze. W tym czasie X-kary. Czemu ja włączam jakieś... W tym czasie sobie odbierzemy. U. Widzowie, widzicie, ile mamy do odebrania rzeczy? Fuck, fuck, fuck. Mm. Poczekajcie widzowie, to ja w tym czasie cztery do zwykłej, jeden do legendarnej. Czekajcie. Nie, to jest lepsza. <clears throat> To pierw sobie mm, ten odbierzemy. No, otworzymy klucze. Lecimy otworzyć. Pum, pum, pum. Kill off. O, to się później do kopania na X-rayu przyda. Co ja... Czy ja wyrzuciłem?
Hmm, Axolot? E! Widzicie, co mamy? Co nam wydropiło? Nagrody. Klucz pojazdów. A. Schowamy do Ender Chesta. Ender Chest. Pyk. A nie to. Prezenty. <clears throat> Otworzymy sobie. Znaczy. Dobra. Zaraz przejdziemy do bicia się. Pierw sobie otworzymy. Do bicia się na kill aurze. Może admin jakiś pomocnik, nie wiadomo kto zauważy. Pyk, pyk, pyk. O, no nie no, pięć prezentów. Dobra. Om, om, om. Proszę. <laughs> Prezenty. Zobaczymy, widzowie, czy, czy trafimy może jakieś fajne rzeczy. Nie wiem, idziemy. Pójdziemy może. O! Exit, exit, exit. Exit. Idziemy. Dubi, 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 idziemy. Hmm. Nie. O, kliknij mnie. Pum, pum, ała. Nie, pomocy, pomocy, pomocy. Spadnę tu na kogoś. Górę ręce. No halo, siubi dubi. Gdzie tu są jacyś gracze? Czekajcie, muszę stąd iść. Mm. Świet.
Uff. Idziemy na spa arena. Dubi, dubi. Chcę się pobić z kimś. Czemu tu nie ma nikogo, go, go? Czemu tu nie ma nikogo? Nikogo tu nie ma. Czemu, czemu i dlaczego? Dlaczego tu nie ma nikogo? Powiedz mi. Tu, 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 tu. Gdzie? Zostaw mnie. Pobijemy sobie. <laughs> Ile ich tam było, że mnie zabili? Powiedzcie mi. Zaraz na X-rayu pokopię, żeby ktoś zobaczył. Zostawcie mnie. Śnieżki, śnieżki. Są tu jacyś gracze. Chyba wracam się na spawna i tam się pobiję. Tu, tu, tu. Idziemy, idziemy. Idziemy. Dobra, idziemy do tego. Tun, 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 tun. Do mojego, do tego, no. Wygląda. No nie no. Jestem zły. Muszę odebrać kita. I mm, teraz pójdziemy i się wyja i to wyjaśnię w końcu. Pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. E! Tu, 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 tu. Chcesz? Ła, czambo, gogambo. Gogambo, bombambo. O. Ty, co on jest taki mocny?
U, udało się. Pomocy, pomocy. Nie no. <laughs> Pobijemy się tak trochę. Tym razem w żółtym stroju. Zaraz pójdziemy na X-rayu kopać. Leci. Dobra. Teraz się spocę. Ty. Mm-mm. Pomocy, widzowie, co tu się odwala? Uff, widzowie, pomocy. Uff, nie wytrzymam zaraz. Chcę na spawna, nie wytrzymam. Zaraz pokopiemy na tył. Na X-rayu. Pokopiemy zaraz sobie na X-rayu. Eee, la, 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 la. Zaraz się uspokoję. Po prostu. Po prostu chyba. <clears throat> Dobra. Pójdziemy ich zabić. Pójdziemy ich zabić i idź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Nie boję się! Jestem gotowy do walki! Chodź tu. Jestem gotowy do walki, nikogo się nie boję. Jestem King Lush Lika Fajlapo Mistrz. King Lush Li Fajlapo Mistrz. O kurde. Dobra, zdenerwował mnie po prostu. Musiałem go zabić. Jestem... Jestem tryhard. Jestem hardcorem. Ała.
Jestem hardcorem, chodź tu. Ja jestem hardcorem. Chodź tu, jestem hardcorem. Jestem hardcorem. O. Jestem hardcorem. Nie uciekniesz mi. Jestem hardco- hardcorem. O kurde. Jestem hardcorem. Uh. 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 Ała. Jestem hardcorem. Eee, jestem hardcorem. Eee. Dobra, odbieramy kita. Czekajcie, muszę coś zrobić, wytnie się to. W tym czasie, gdy ja coś robię, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No, ale dobra, chyba już zrobiłem. Musiałem coś z mikrofonem zrobić. <laughs> Zaraz zabijemy jakiegoś gracza, bo ja jestem hardcorem i no. I po prostu można powiedzieć, że wspinam się. Jestem hardcorem. Hu, hu, pu, pu, tu, tun, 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 tun. Jestem hardcorem. Hu, hu, he, pum. Jestem hardcorem. Tu. O, jestem hardcorem. Pum, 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 pum. Jestem hardcorem. Biegnę. Hardcore. Jestem hardcorem. Jestem hardcorem. Jestem hardcorem. Jestem hardcorem. A pu. U, jestem hardcorem. Jestem hardcorem. Wiu, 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 hardcore. Sa jestem hardcorem. Dobra, pójdziemy kopać na X-rayu. I jak mnie nikt nie, nie dostanę bana, to ja nie wiem. Pum, pum. Gdzie ja jestem? Nie. O, co to? Widzicie to? To nie jest żadna działka. Chyba. A nie. Jednak jest jakaś działka. Patrzcie, weszłem na jakąś działkę. Zabiję was wszystkich.
Y, I do... Czekajcie. <laughs> Za to, co pokazałem, to... Mm, czekajcie. I see you YouTube is I know i a ban. No nie wiem. Coś tam powiedziałem. Może. Może. Może akurat dobrze powiedziałem i nie dostanę bana. Banana. Na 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 na. Na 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 na. Nie wiem, co jest. Gdzie ja mam zacząć kopać? Dobra. Jestem hardcorem, nie boję się. Tun, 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 tun. Teren innej osoby, fajnie. Bo jak jestem na terenie innej osoby, mi się wydaje, to ja się nie mogę udusić. Pum, pum, pum. Tam. Pum, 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 pum. Widzowie. Co jest, co ja mam zrobić? Jestem zły. Jezu, co ja odwalam, już sam nie wiem. E! Pum, pum, pum. Dobra, szybko włączę X-raya. Dobrze, że wiem, jak rozpoznać, jak jest woda. E. Kopiemy się prosto pod jaksy. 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 Oh no. Stop. Stop in. Stop in water is a blebl.
Pum, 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 pum. Kopiemy się, widzowie, prosto pod diaksy. Jeśli po wykopaniu tych diaksów nie dostanę bana, to ja kończę odcinek. Bo <laughs> nie wiem w sumie. No po prostu kończę odcinek. Nom, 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 nom. Patrzcie. Wkopię się. Prosto. Dobra. Widzowie, nikt mi bana jakoś nie dał. W sumie muszę coś... No, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Przypominam kolejny raz. No. A więc to chyba będzie koniec. <laughs> Teraz czekaj, montażysta, zrób tak, żeby im się Pikachu wyświetlił na ekranie. <laughs> Pikachu, żeby im się wyświetlił. A więc łapka w górę i subskrypcja. No i kończymy. Na razie.